Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim bardzo, bardzo miło po raz pierwszy tutaj mieć taki krótki, ale uważam, że dosyć ważne spotkanie i mam szansę mówić na temat swoich badań, które właśnie prowadzę na co dzień i oni tak naprawdę według ustaleń tutaj z organizatorami dotyczą i klimatu, i żywności, i energetyki. Chociaż jestem fizjologiem roślin, pracuję na SGGW od ponad 30 lat. Jeszcze byliśmy tutaj sąsiadami niedaleko w Sierakowickiej. Tutaj akurat robiłem doktorat. Bardzo miłe wspomnienia, także jesteśmy sąsiadami. Więc tak, jestem fizjologiem roślin, tak jak wspomniałem. Zajmuję się badaniami dotyczącymi reakcji roślin na zmian środowiska, a konkretnie specjalizuję się w procesie fotosyntezy, którego mierzę na co dzień na różne sposoby i o tym dzisiaj będzie mowa i do czego może służyć do kalkulacji dobrego rachunku ekonomicznego naszego życia. Więc niestety w ostatnich latach mamy katastrofy, wiemy o tym, klimatyczne, na ogół są spowodowane działalnością, prawda, negatywną działalnością ludzkości. W Polsce niestety nie było tego wcześniej, może i było, ale nie było tak, media, nie było dużo informacji na ten temat. Teraz wszystko, co się dzieje dzisiaj rano, za godzinę jesteśmy poinformowani. Więc mieliśmy trzy duże, tak naprawdę na skali nie tylko krajowej, europejskiej, ale światowej, trzy katastrofy klimatyczne. Pierwsza, jeśli ja mogę tylko tak odwrócić, żeby mógł zobaczyć po prostu ten slajd. Okay. Pierwsza to była katastrofa ekologiczna w Puszczy Białowieskiej w 2017 roku. Dziękuję bardzo. I tak naprawdę wszystkie media tym się zajmowały, że mamy katastrofy, mamy dużo strat i tak dalej, tylko tak naprawdę liczyli tę ilość tych drzew. Oceniono, że myśmy stracili około 7 milionów drzew w ciągu kilku miesięcy. To co była ocena. Natomiast nikt nie liczył, ja dlatego po raz pierwszy przygotowałem jakby tutaj prezentację taką mieszaną, bo to jest tutaj, Państwo jesteście jakby z innego sektoru niż naszego, więc nie rolnictwo, nie fizjologia, nie biologia, tylko ekonomię. Dlatego tutaj podkreślam ten jakby aspekt ekonomiczny praktycznie dzisiaj w mojej prezentacji. Więc liczyło mniej więcej na koszt jednego drzewa i to wyszło nam miliard mniej więcej, to jest to tak szacowane oczywiście, to mogą być duże błędy w tym obliczeniu, ale mniej więcej około ponad miliard 250 tysięcy strat. Spowodowany takim maleńkim, tak jak tutaj widać na ekranie, prawda, insektem.
Kolejna strata była w 2019 roku, myśmy to wszyscy przeżywali w Warszawie, z powodu właśnie zrzut ścieków do Wisły. Nie szacowano, bo nie da się szacować, jakie są straty ekologiczne związane z tym, prawda, w Wiśle albo później w Bałtyku, bo tam się kończyła ta cała katastrofa, na tym się polegało. Natomiast no, kara była tylko, to jedyna kwota była deklarowana, która była deklarowana przy tej katastrofie, to właśnie tak, że MBWiK właśnie miał zapłacić i zapłacił około 10 milionów kary. Czy będzie powtórka? Okazało się, że niestety raczej tak. W tamtym roku mało nie było podobne też sytuacja dotycząca właśnie Wisły, tylko na wysokości już południowej części Polski. Więc cały czas mamy zagrożenie tych katastrof ekologicznych. W związku z tym jest wielkie zapotrzebowanie na zastosowanie metod, które pozwalają nam na monitorowanie stanu fizjologicznego każdego ekosystemu leśnego, wodnego, rolniczego i ewentualnie nawet takie małe ekosystemy, które się znajdują tutaj między naszymi budynkami w miastach. Mówimy o barki i podobną strukturę taką zieloną. Więc przychodzi tutaj tak naprawdę na ratunek według mnie, bo jestem od fotosyntezy, każdy ma swoje rozwiązanie. Moje rozwiązanie jest takie, że możemy mierzyć pomiar procesu fotosyntezy, który okazało się, że to jest najbardziej czuły, wrażliwy proces na Ziemi w ogóle, we wszystkich żyjących organizmach. Dlaczego? Dlatego, że aparat fotosyntetyczny tych roślin, czyli ta część, która wykonuje tą fotosyntezę, reaguje w ciągu kilka sekund na każdą zmianę w otoczeniu. Więc obecnie mamy dostęp do nowoczesnej aparatury, technologii, prawda, elektroniki i możemy już monitorować stan fizjologicznego każdego ekosystemu za pomocą zastosowania tego typu aparatów. Wyglądamy obecnie, jak idziemy w pole, czy tam w parku i tak dalej, jak kosmonauci. Wszyscy robią nam zdjęcie, mnie, mojego zespołu, że skąd pochodzimy, prawda? Ale mamy aparaturę, która nam pozwala, proszę Państwa, na trzy podstawowe rzeczy. Po pierwsze, nieinwazyjny, dotykam ten liść, czy ta trawa, czy tą próbkę z wody, ewentualnie nieinwazyjny pomiar. W ciągu jednej sekundy mam setki tysięcy informacji, nie 2, nie 3, nie 10 parametrów, nie 20, setki tysięcy punktów mamy w ciągu jednej sekundy z jednego pomiaru, które są związane ze stanem fizjologicznym, z fizjologicznym danego obiektu zbadanego. Czy to jest woda, gdzie są glony, prawda? I to też robią fotosyntezę, czy to jest las, czy to jest, tak jak mówiliśmy, ogród, czy trawnik.
Powoli w ciągu ostatnich lat myśmy opracowali technologię, która pozwala nawet na monitorowanie tych ekosystemów zdalnie. To jest taka kamera, która się montuje w lesie albo w barku, ewentualnie na plaży, nad wodą i może monitorować stan fizjologiczny tych wód na podstawie oceny procesu fotosyntezy. Mamy teraz dostęp do coraz mniejszej kamer, które mogą być umieszczone wszędzie i najważniejsze tutaj jest tanie, jeśli chodzi o produkcję, bo taka kamera, która może być umieszczona wszędzie, kosztuje około 100 zł. Co jest ważne? Ja widzę te rośliny, widzę ten las, widzę tę szklarnię, cokolwiek co ja obserwuję, natomiast jednocześnie mam sygnały. Krzywa, która jest po prostu na żywo, pokazuje mi, w jakim stanie jest ten las, w jakim stanie jest ten bark, w jakim stanie fizjologicznym jest po prostu, prawda, dany ekosystem wodny. Jezioro, staw, mamy dużo tych stawów obecnie w Warszawie, szczególnie jeśli chodzi o tą nowoczesną architekturę, bo wszędzie to uwzględniane, więc mamy tak na żywo po prostu możliwości obserwacji. Między innymi, jeśli chodzi o mnie, to ja zastosowałem to z ponad 70 możliwości na całym świecie, ale tutaj pokażę tylko to, co dotyczy bliskich takich przykładów z Warszawy. Monitorowałem, bo był problem na początku, jak zakładano ten Stadion Narodowy w Warszawie, że jest za mało światła dostępne do tej murawy i po prostu żadna trawa nie chciała rosnąć, więc firma, która wygrała przetarg, zgłosiła do mnie i mówili, musimy to monitorować, zapobiegać. Chodzi o zapobieganie. Proszę Państwa, w naturze wszystko, co widzimy, jak w medycynie. Jak widzimy jaką chorobę na skórę, idziemy do lekarza, to każdy lekarz powie, no pan, no proszę, no to za późno, dopiero teraz do mnie pan przychodzi. Nam chodzi o metodę, gdzie my wykrywamy to, co się dzieje pod skórą, czyli z wyprzedzeniem, czyli z możliwością po prostu aplikacji procesu zapobiegania. Nie pozwalam, żeby była ta katastrofa, bo jak już jest, to będą ogromne koszty, prawda? I albo się da, albo się nie da tego, prawda, tej katastrofy ewentualnie usunąć. Więc tutaj pomogłem przy tym monitorowaniu tej fluorescencji chlorofilu i udało się właśnie wtedy przed rozpoczęciem tego Euro 2012. Kolejny przykład niedaleki stąd, przy rotundzie, który nadal jest, to są po odbudowie, ostatni raz, bo to był 3 razy już odbudowany ten bank BKO przy rotundzie. Mamy wejście od strony Domu Towarowego Centrum, gdzie architekt tego budynku wymyślał, że ma być taki Cichy punkt warszawski tak zwany, więc klient, który przychodził powiedzmy do banku bezpośrednio od razu z zewnątrz, no to wiadomo, hałas, zanieczyszczenia, słońce, gorąco, nerwy, to pomyślał o tym, żeby ewentualnie go uspokajać, więc idzie ten klient w dół, przychodzi przez tą zieloną ścianę, prawda, wertykalną i wchodzi po prostu później do banku. I za pomocą tego systemu właśnie, który pokazywałem przed chwilą, tą kamerę też udało mi się to monitorować stan fizjologiczny roślin w centrum Warszawy i to jakiś taki stresor tak zwany, czyli jakieś takie zmienne warunki skrajne, środowiskowe wpływały na te rośliny, to od razu myśmy zareagowali natychmiast. Stosujemy to w lasach, w barkach. Mamy aparaty, które nazywają takie systemy obrazowania tej fluorescencji chlorofilu. Robimy zdjęcia tych drzew i od razu wiemy, w jakim stanie. To jest bardzo trudna praca, tylko koledzy z SGGW to o tym wiedzą. Ocena wizualna. Wizualna ocena, tak jak mówiliśmy, to jest bardzo, bardzo, to jest tak, się różni od osoby do osoby, od pora dnia, od pogody, od stanu fizjologicznego naszych oczu i tak dalej. Natomiast my tutaj widzimy to, co się dzieje w środku tego drzewa, czyli już wcześniejsze informacje na temat tego, co będzie za chwilę i możemy ewentualnie, prawda, tak jak mówię, zapobiegać. Owoców. Rzadko albo mało z nas, nie tylko z ekonomistów tutaj, ale i z naukowców z dziedziny biologii i fizjologii roślin, wiedzą o tym, że ten banan, który leży w tej chwili u nas, zostawiliśmy w domu przy oknie, cięty już kilka miesięcy temu, transportowany i tak dalej, nadal robi fotosyntezę. Bo ta skóra posiada chlorofil, tylko maskowany jest po prostu ten chlorofil, ten zielony kolor innymi pigmentami, to samo jabłko i tak dalej. Więc do żywności, to jest nawiązanie, mówimy o tym, że też możemy obserwować jakość tych owoców, prawda? I ewentualnie określić moment zbioru. W sadach to jest bardzo ważna sprawa dla ogrodników. Domonitorowanie też ich stan nie tylko w pole, nie tylko w sadzie, ale jak już są, prawda, magazynowane, więc mamy tutaj w chłodni, zostawiają nam te jabłka przez 6-9 miesięcy partiami, to wychodzi dla nas do konsumpcji, ale w czasie trzeba było kontrolować ich jakość, bo tam Państwo o tym no to może nie wiecie, ale tutaj cały proces przechowania polega na tym, że jest niska temperatura plus obniżenie poziomu tlenu, żeby nie nastąpił proces fermentacji. No tak, tylko po prostu kiedy zaczyna fermentacja w środku, jak ja mam 20 tonów w magazynie, to nikt o tym nie wie. Natomiast myśmy wprowadzili te czujniki do jabłuszka w środku i my mieliśmy informację na zewnątrz, mówiąc o tym, że jest fermentacja albo nie.
Na podstawie zmiany właśnie procesu fotosyntezy. Kolejne stosowanie to jest z dronów, z samolotów. Ja tak szybko będę tutaj przechodzić przez różnego rodzaju możliwości, powiedzmy, zastosowania tej technologii. W Belgii, w Parku Centralnym myśmy też, bo to jest kolejna sprawa, którą myśmy opracowali kilka lat temu dla miasta Krakowa. Żaden urzędnik, nawet prezydent miasta nie jest w stanie podjąć decyzji, które drzewo ma być, prawda, cięte i odnawiane. To jest bardzo duża odpowiedzialność. Więc trzeba było znaleźć też tę metodę, żebyśmy z daleka oceniali stan fizjologiczny tych drzew, ewentualnie mogli zrobić dobrą rekomendację, czyli ten urzędnik już ma podstawę naukową do tego, że on wie o tym, że drzewo numer na przykład taki i taki i taki jest do wymiany, a pozostałe zostaną. I to było też na podstawie fotosyntezy. To samo w Fleuribealt Park w Brukseli robiliśmy taką ocenę samolotową. NASA, proszę Państwa, to tak się mówi, że robią badania naukowe, ale tak naprawdę szpiegują. Jeśli chodzi, to jest bardzo ważna informacja dla ekonomistów. Oni monitorują fotosyntezę całego globu non-stop. Przez cały rok. Po co im to? No niby, żeby zobaczyć, gdzie będą katastrofy biologiczne w oceanach, bo to też mają sygnały, prawda, albo w Sudanie, albo w Egipcie, albo gdzieś tam w Pakistanie. Ale jednocześnie oni mają informacje o tym, na jakim poziomie będzie produkcja na przykład ryżu w Wietnamie w tym roku, czy w innych krajach. I już jest poinformowany producent, tak, co ma przygotować dla innych krajów w danym roku. Na podstawie fluorescencji chlorofilu i pomiar właśnie tej fotosyntezy. Co my mierzymy tak szybko? Mierzymy sygnał, tak jak mówiłem, który jest podobny do EKG serca ludzki. My mamy stałe wartości 60 na 100 uderzeń na minutę. Rośliny mają podobne serce, się nazywa enzym fotosystem drugi i ma uderzenie 0,83, 0,85. Stała liczba niezależnie od gatunku roślin, od trawy, czy to jest owoc, czy to jest nasiona, które jeszcze dopiero zbierane zostało, prawda, pokrywa nasienna też posiada chlorofil i tak dalej. Wszystko posiada taką wartość 0,83, 0,85. Każda zmiana, dlatego idziemy do lekarza, obojętnie gdzie jesteśmy, w Japonii, w Polsce i tak dalej. Pierwsze badanie, proszę sobie przypomnieć, obojętne, co robią nam, prawda, jaka jest choroba, czy mnie boli wątroba, czy nerka, najpierw serce. Dlaczego? To jest pierwsza ocena dla każdego lekarza, gdzie jesteśmy w dobrym stanie fizjologicznym albo w złym. My robimy to samo z roślinami, z ekosystemem wodnym, z każdym obiektem, który dokonuje proces fotosyntezy. I mamy takie sygnały, tak jak tutaj widać, optymalne. I teraz tak, każda zmiana Może oznaczać, że mamy jakiś stres, mamy coś w tym środowisku niedogodne, nieprzyjaźne, prawda, dla tych roślin. Więc mamy dużo parametrów, tak jak wspomniałem, o tym mówię, ale mamy możliwości, mieliśmy możliwości powoli identyfikacji tych stresorów, czyli jak będzie powiedzmy zmiana w ten sposób, to może być na przykład, że brakuje azot, jak będzie taka zmiana, czyli okazało się, że te zmiany tej krzywy, tego EKG tych roślin jest specyficzne w zależności od rodzaju stresora, od warunków, które są w otoczeniu. Zaczęliśmy myśleć, niedawno, to już powiedzmy 6-7 lat temu, w jaki sposób możemy to skorzystać. Aha, aparaty, które po prostu są specjalistyczne i robią mi te pomiary i dają mi te setki tysięcy danych i parametry, które nikt nie rozumie poza mną, tak? Nawet kolega, nie wiem, z gleboznawstwa obok, czy tam z innej, z botaniki, z innej katedry u nas na SGGW, to nie wie, co to jest, tak? Natomiast zaczęliśmy przechodzić przez aplikację sieci neuronowej, na przykład do identyfikacji stresu, więc robimy pomiar i ten pomiar mówi mi od razu na ekranie, brakuje wody, za dużo ciężkich metali w glebie. Da się zrobić, to jest kwestia kalibracji. Dalej, zaczęliśmy aplikować właśnie to uczenie, sztuczną inteligencję, inteligentną, uczenie maszynowe, inteligentną sztuczną inteligencję. I doszliśmy do budowania takich systemów i uwaga, teraz przechodzimy do tematu energetyki, które pozwalają roślinom właśnie w szklarniach, w zamkniętych pomieszczeniach, żeby kontrolowały swoje oświetlenie. To jest sci-fi, jak się mówi, science fiction, ale to się robi. Dlaczego ja mam kontrolować, pozwolić roślinie, żeby kontrolowały swoje oświetlenie w szklarni? Bo okazało się, że to oszczędza energię prawie około 40% energii, która w tej chwili jest wydatkowana w szklarniach na oświetleniu. Proszę iść do każdej szklarni na świecie. Ten moduł 42 hektary, który byłem w tym kilka razy, na przykład pod Wrocławiem, produkują siechnice, które produkują pomidory. To jest największy producent pomidorów w Europie w ogóle, nie tylko w Polsce. Światło się pali, na razie jeszcze sodowe, tylko udało mi się przekonać ich na 1 hektar, żeby przychodzili na LEDy. Sodowe lampy to są te takie żółte, które walą po prostu światło dzień i noc, prawda? I powodują między innymi zanieczyszczenie środowiska, tak? Bo zwierzęta nie śpią i wszystko wtedy nie śpi, i rośliny też. Więc chodzi o miliardy na skali światowej i mówimy o dolarach. Więc udało nam się stworzyć taki system w ramach współpracy z Muzeum Architektury w Wrocławiu, gdzie roślina, w cudzych słowach, sama sobie kontroluje swoje oświetlenie według swoje zapotrzebowanie. Zaczęliśmy trochę zmieniać jakby podejście do tych roślin. To nie jest, proszę Państwa, jak się mówi anymore, to nie jest już przedmiot.
To jest podmiot, który sam potrafi określić swoje zapotrzebowanie. Jeśli ja zbuduję dla nich taki system, to wtedy ja oszczędzam bardzo dużo. I to jest podstawa, uważam, w ekonomii. Ta wystawa będzie, na razie jest temat dyskusji, ale prawdopodobnie będzie jako produkt też SGGW w 2025 roku w Osaka w Japonii, w Expo 2025. Więc co, rośliny mają język. A okazało się, że nawet ten język to nie jest jeden. To nie jest tylko fotosynteza. To są wszystkie procesy fizjologiczne, biochemiczne, zmiany morfologiczne, które możemy mierzyć. To wszystko daje nam tą możliwość, żebyśmy ewentualnie komunikowali z tymi roślinami, określili ich zapotrzebowanie, dali im możliwości autonomicznego, prawda, kontrolowania swojego środowiska. Tak jak mówię, to nie jest science fiction, to robimy na co dzień. I po prostu oszczędzamy przez to bardzo dużo nakładów, szczególnie w rolnictwie, w ochronie środowiska, w zakładanie takich właśnie wysep, powiedzmy, zielonych w mieście i tak dalej. I za aplikację, tak jak mówiłem, połączenie tej fotosyntezy na podstawie pomiaru sygnału fluorescencji chlorofilu, sztuczną inteligencją i uczenia maszynowego. Dla przykładu udało się nam dokonać, co brakuje w roślinach w sposób nieinwazyjny. Już nie ma co wyjąć tę roślinę, zabrać do laboratorium, zrobić analizy chemiczne, czy brakuje azot. Koniec tej ery. Wystarczy zrobić pomiar zdalnie, nieinwazyjny i mam już mniej więcej weryfikacji na poziomie 100%, jeśli brakuje azot w ekosystemie albo potas, a jeśli będą kombinacje, to wtedy w mniejszym stopniu. Ale to jest bardzo dużo, bardzo dużo. Czyli ja mam wiarygodną metodę do oceny stanu fizjologicznego roślin i co oni potrzebują. Więc to, co było kiedyś marzenie, ja tak narysowałem kiedyś ileś tam lat temu, 5-6 lat temu, po prostu, że taka wizja ma być, obecna jest realia. Jest prototyp w tej chwili, który myśmy zbudowali, który nam daje możliwości właśnie oceny niedoborów w każdym ekosystemie, nie tylko w rolniczym. Pozwalam sobie tutaj wypożyczyłem kilka slajdów, oczywiście z chęcią pani koleżanka, pani doktor habilitowana Marzena Suchocka, też pracownik SGGW, chciała też jakby przekazać ten message dla Państwa, bo to jest, chodzi o kalkulacje ekonomiczne w rolnictwie. Może Państwo wiecie albo nie, to jest ostatni trend w rolnictwie, czy w takich nauk środowiskowych, gdzie trzeba aplikować zasady, które się znane jako 3, 30 i 300. Powinniśmy mieć 3 drzewa przynajmniej widoczne z każdego domu, tak?
Mamy 30 pokrycie koronami drzew w sąsiedztwie, no i do najbliższego terenu zieleni powinniśmy mieć 300 metrów. To jest zasada, która już w tej chwili przyszła do nas z Europy, dopiero świeża informacja. Z Stanów Zjednoczonych i koleżanka tym się zajmuje. I stwierdzono, jeśli w miastach na przykład jest zastosowana ta technologia czy ta zasada, to proszę zwrócić uwagę na to, że wtedy to wpływa automatycznie na cenę nieruchomości. To już jest aspekt ekonomiczny, tak? Jedyne w Europie, który powiedzmy zaczęli to stosować, a na razie tylko 4-7% mieszkańców stwierdziło, że mają tą zasadę te 3, 30, 300, to jest w Barcelonie. Więc dlaczego to musimy zrobić? Musimy zrobić, dlatego że okazało się, że teraz taka też nowa informacja pewna dla ekonomistów. Każde drzewo, proszę Państwa, które w tej chwili jest na zewnątrz, średnio, to jest w zależności od wieku i tak dalej, zarabia około 25 tysięcy złotych rocznie. Drzewo to jest w sensie nowoczesnej ekonomii, to jest pracownik. Nowy pracownik, który na niego jeśli nie zwrócili uwagę do dnia dzisiejszego. To jest nowy pracownik, który daje tyle kasy, a z drugiej strony tyle zabiera. Zadbanie o takim jednym drzewie średnio to jest około 11 tysięcy, tak? Więc jego rachunek ekonomiczny cały czas jest pozytywny. Ten bilans aktywa, pasywa, to już podstawa ekonomii, prawda, jest bardzo pozytywny. Więc my też za pomocą tej technologii obserwacji i monitorowania zdalnie w sposób nieinwazyjny aplikujemy to w obserwacji czy monitorowanie tych systemów, właśnie ekosystemów miejskich, bo uważam, że drzewa w tej chwili jest bardzo cennym elementem w naszym życiu. Kończąc, krótki taki message też, że fotosynteza stoi na straży ochrony ekosystemów i zapobiega katastrofom ekologicznym i ekonomicznym i tak naprawdę może nam pomóc w rozwoju badań dotyczących właśnie energii, żywności i zmiany klimatu. Dziękuję bardzo.